Hej, bystra woda, bystra wodzicka, pyta ô dziewce ô Janicka. Hej, lesie ciemny, wilsku zielony, ka mōj Janicek umilony. Hej, lesie ciemny, wilsku zielony, ka mōj Janicek umilony. Hej, mōj Janicku, miły Janicku, nie chodź po ôrawskim chodnicku. Hej, dosyć żeś już naganiał ôwiecek, ôstań przi dziewcynie kol wiecek. Hej, dosyć żeś już naganiał ôwiecek, ôstań przi dziewcynie kol wiecek. Hej, powiadali, hej, powiadali, hej, że Janicka porubali. Hej, porubały go Ôrawiany, hej, za ôwiecki, za barany. Hej, porubały go Ôrawiany, hej, za
Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie na kolejnym, już nie wiem którym, koncercie zespołu Szwagrów. Oczywiście, tak jak zwykle, wszystkie piosenki są autorstwa naszego maestro Maćka, który na pewno teraz z góry na nas się patrzy i jest zadowolony, że sprawił ludziom przyjemność.
Każdy swoje ma marzenie i po nocach o nim śni. Prosi Boga o spełnienie, na modlitwach spędza dni.
Gdy samotność mu doskwiera, modli się do Boga tak: ześlij, proszę, mi partnera i miłości smak. Modlitwę swą ja mu wysłałem. Daj Boże grzeszyć duchem, ciałem. Do raju czy do piekła, nie pośpiech mi, daj mi tu jeszcze najwięcej dni.
Zawiedzionych w swoich planach jest na całym świecie bród. Proszą Boga na kolanach, by im sprawił jakiś cud.
Dla mnie możesz iść swym szlakiem, nie chcę, abyś zmieniał świat. Tylko pozwól być grzesznikiem jeszcze wiele lat. Modlitwę swą ja mu wysłałem. Daj Boże grzeszyć duchem, ciałem. Do raju czy do piekła, nie pośpiech mi, daj mi tu jeszcze Najwięcej dni. Do raju czy do piekła, nie pośpiech mi. Daj mi tu jeszcze najwięcej dni.
Ukłoń się.
Zasalutuj teraz.